Tylko spójrzcie, ile tu jest gum. Wendy, masz pecha, co za maleństwo. Ale nie denerwuj się, próbuj. Tak, tak, mam właśnie taki zamiar. Jest tylko jeden problem. Za nic nie mogę tego wyciągnąć. No dalej. O nie! Jeszcze i mój palec utknął w tym automacie. Ratunku! Co ja mam z tym zrobić? Daj ci pomogę. I jeszcze troszkę. I jeszcze troszkę. To nie działa. Palec utknął na amen. Więc przechodzimy do czegoś mocniejszego. O nie! Czy to zadziałało? A ty co myślałaś, że ci palec odetnę? Trzymaj! Nareszcie możesz spróbować swojej gumy. O nie, znowu potrzebuję pomocy. Jednak nie, wydawało mi się. Próbuję. Ale pyszne. Chcę spróbować każdego koloru. To jest takie dobre i balony też wychodzą super. Bez komentarza. Okej, nadszedł czas, abym ja też spróbował gumy. Tylko bez żadnej piły. Daj mi to. To nie jest bezpieczne. Dobra, dobra. Myślę, że znajdę jakąś monetę, aby zdobyć smakołyki. Tu jest mój portfel, sprawdźmy. Wkładam monetę i dostaję nagrodę. Oto i ona, zielona guma. Właśnie ją chciałem spróbować jako pierwszą. Pyszna. Jakie super balony z niej wychodzą. Kontynuujemy. Co? Nie mam już kasy? I co ja mam teraz zrobić? Mam pomysł. Guma do żucia to w zasadzie plastelina, więc mogę ulepić z niej monetę. Spróbuję ją tu włożyć. O tak? Coś mi nie idzie. Muszę się bardziej postarać. Kurczę! Będę musiał zastosować nadzwyczajne środki. Nie mogę użyć piły? To w ruch pójdzie młotek. O tak, zadziałało. Jaka super pyszna guma. Jaki świetny balon. To było całkiem fajne, ale sposób był barbarzyński. Ja mam świnkę skarbonkę i muszę ją tylko rozbić. Chwila. Co jest? Spokojnie. Ona jest z gumy. Po co masz ją rozbijać? Wystarczy odkręcić nakrętkę na dole i proszę. Masz wszystkie swoje monety. Tak? To było takie proste. Dzięki za pomoc. Teraz mogę zjeść tyle gumy, ile chcę. A chcę bardzo dużo.
Zacznę degustację od różowej i żółtej. Są bardzo smaczne. Idziemy dalej. O rany! Tylko spójrzcie, ile tu jest gum. Wystarczyło mi monet, żeby wyciągnąć je wszystkie. Teraz mogę się w nich kąpać. Ale oczywiście tego nie zrobię. Po prostu je zjem z ogromną przyjemnością. A potem nadmucham gigantycznego balona.
A może nie trzeba? Jest za duży!
Kurczę, tym razem to ja mam najmniejszy smakołyk. Spójrzcie, jakie ogromne opakowanie mentosów ja dostałam.
Ogromne? Nie rozśmieszaj mnie w porównaniu z moim, twoje jest jak okruszek. Dziewczyny, podnieście szczęki z podłogi. Zazdrość szkodzi urodzie.
Okej, najwyraźniej tym razem to ja będę pierwsza. Nie tylko mam małą paczkę mentosów, w środku jest tylko jeden cukierek. No ale to lepsze niż nic. Wow, jakie to orzeźwiające! Aż mi się sopel na nosie pojawił. To takie zabawne.
Ej, ty masz sopel, a ja cierpię. To nie fair.
Przepraszam, to nie było specjalnie.
Wendy, a ty co?
Nie otwiera się! Nareszcie się udało. No i gdzie są moje cukierki? O, ja też mam jednego cukierka. Ale jakiego? To nie jest na jeden gryz. Jakie dobre. Palce lizać. Ojej, nie spodziewałam się, że to jest takie miętowe. Zmarzłam tak, jakbym teraz leżała w śnieżnej zaspie. Och!
Ostatnie detale i moje arcydzieło jest gotowe. O nie! Dlaczego tu jest tak ślisko? Zaraz się przewrócę! Aha. A! Tylko nie mój tort!
Ups, nie wszyscy są tak zadowoleni z mentosów jak ja. Sam, teraz twoja kolej, aby otworzyć paczkę.
No w końcu! Ale moja paczka jest tak ogromna, że ledwo mogę ją podnieść. Udało mi się. Oto i mój ogromny cukierek. Czas go pożreć. Oczywiście w całości.
Ale mam apetyt. Wręcz nie mogę się oderwać. Robi mi się trochę zimno, ale nie szkodzi, wytrzymam. Brrr, co za zimnica! O jacie, dziewczyny, mamy tu zimę w środku lata! Zagrajmy w śnieżki!
Świetny pomysł! Łapcie! Ej, jak mogłaś? To dla ciebie, a masz. Moja zemsta będzie nieprzyjemna. Dosyć, przestań! Chociaż trzeba przyznać, że to świetna zabawa.
No, i to był mój pomysł!
Wow! Takiej fanty jeszcze nie widziałam.
Ja też takiej nie widziałem. Takiej małej.
A ja mam idealny złoty środek. Najlepsza opcja. No co ty? Najlepszą opcją jest moja ogromna butelka. Tylko na nią spójrzcie.
Ej, to boli! No dobra. Ale ja wypiję fantę jako pierwszy. Próbuję. O rety, to nie fanta! To cukierek w płynie. Co jest jeszcze fajniejsze i pyszniejsze? Niam, niam, niam. Mega mi smakuje. Ekstra! Co prawda, to posmakowało nie tylko mi, ale jeszcze tej strasznej pszczole. Spadaj mi stąd! Co ty robisz? Ona ukradła moją fantę! Oddaj mi to!
Spokojnie, wkurzysz ją, a ona zawoła swoje przyjaciółki, które zwędzą mi moją butelkę. Pozwól mi się delektować tym pomarańczowym smakołykiem. Pyszne. Palce lizać. Wszyscy już spróbowali, a ja nie. Muszę to naprawić. Wow, to wygląda bardzo apetycznie. I ma super smak i konsystencję. Mniam, mniam, mniam. O rany! Spójrzcie, jakie to jest klejące. Ekstra. To przypomina pajęczynę. Więc czas założyć maskę Spidermana.
Pora uratować to miasto. Tylko spójrzcie, co ja potrafię. Nigdy bym nie pomyślała, że będę mogła wspinać się po sufitach i ścianach. Ale fajnie. Tylko niepotrzebnie odkleiłam ręce od sufitu. Pyszności! Aj! Co ty zrobiłaś? Ratuje cię tylko to, że nie wszystko wylało się z butelki.
Aha, ale mi to Spider-Man! A tak przy okazji, dopóki sobie leżycie na podłodze, to ja dojem smakołyk.
Jaką ja dostałam malutką butelkę.
Ja mam większą.
A ja mam największą. Ale super. Ojej, Kim, masz wyjątkowego pecha. Próbuj szybko. No dobra. Otwieram butelkę i próbuję. Może jest mała, ale te cukierki są naprawdę pyszne. Skittlesy i miodowy żel. To jest przepyszne. Na dnie zostało jeszcze troszkę. O nie, język mi utknął.
A, to straszne! Czekaj, mam tu jeden pomysł. Nie, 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 sama sobie poradzę.
O tak, już lepiej.
No dobra, to teraz moja kolej. To jest niesamowite. Mam z 10 razy więcej Skittlesów i miodowego żelu niż Kimberly. Jakie to jest słodziutkie. Totalny odlot. O rany, też na dnie butelki zostało mi troszkę cukierków. Jak to wyciągnąć? Muszę otworzyć butelkę. I teraz na pewno dosięgnę do cukierków. O nie! Ręka mi utknęła! I co ja mam robić? Tina, jedz swój żel. No weź!
No właśnie. Spróbuję go wycisnąć. To wcale nie jest takie proste, jak myślałam. Potrzebuję planu B. Już wiem. Założę na butelkę mnóstwo gumek recepturek. Gumki ścisną butelkę na środku i wszystkie cukierki wpadną prosto do mojej buzi. Super, udało się! Ale fajnie! To jest takie pyszne i nie muszę nawet się wysilać. Co? To już wszystko? A gdzie są cukierki? Zostało ich jeszcze sporo na dnie. Macie pomysł, jak je wyciągnąć?
Mnie się nie udało.
A ja już wiem. A ja!
No to ja rozumiem. Teraz zjem cukierki bez żadnego problemu.
Ej, a mnie też możesz pomóc?
No jasne. Twoja butelka jest mniejsza, więc będę miała mniej pracy. Gotowe.
O, moja ręka jest na wolności. Dzięki, Tina. Uratowałaś mnie, więc życzę ci smacznego.
Wielkie dzięki. Co za wyżerka. To zdecydowanie najlepszy dzień w moim życiu. Ekstra.
Co? Kimberly ma taki ogromny tort, a ja taki malutki?
Jaki piękny tort! Uwielbiam różowy kolor. Wow, jeszcze nigdy nie jadłam takich ogromnych tortów. Quentin, masz najmniej szczęścia, więc zaczynasz jako pierwszy.
No dobra. Krem jest o smaku truskawek. Bardzo pyszny. Tu jest nawet świeczka, więc mogę pomyśleć życzenie. Chcę, żeby następnym razem największy smakołyk trafił właśnie do mnie. Ej, a dokąd odleciał mój tort?
Quentin, co za ofiara z ciebie? No dobrze, teraz moja kolej.
Mogę spróbować?
Oczywiście, że nie. Ten tort jest tylko dla mnie. Nie przeszkadzaj mi, Quentin. Chcę, żeby...
No chociaż malutki kawałek.
O, wpadłem na fajny pomysł.
Zrobię jej żart i zamiast świeczki ustawię petardę. Zobaczymy, co będzie.
Czemu nie mogę tego zdmuchnąć? A! O nie! Mój tort eksplodował. Teraz jestem cała brudna.
Moja zemsta się udała.
To nie było śmieszne. Ale tort mimo wszystko jest pyszny. Nawet jeśli nie wygląda zbyt ładnie, ale mi wszystko jedno. Nareszcie moja kolej. Mój tort jest piękny z każdej strony. Niczego ładniejszego nie widziałam. Pomyślałam życzenie i przechodzę do degustacji. Ojej, wręcz rozpływa się w ustach. Niam, niam, niam. Chwila, co tu się dzieje? Czemu mój tort tak szybko się kurczy? Ej! Ach, wy złodzieje, jak wam nie wstyd?
Przepraszam, chcesz?
Nie będę jadła resztek.
No jak chcesz, ale żałuj, bo tort jest pyszny.
Ale fajnie! Bita śmietana i truskawki. To super połączenie. A ja mam bardzo małą porcję bitej śmietany. I równie malutką truskawkę.
A ja mam gigantyczną truskawę i gigantyczne opakowanie bitej śmietany. Więc moje życzenie się spełniło.
No i dobra. Zaczynam. Wycisnęłam śmietanę na truskawkę. Wygląda bardzo słodko. O tak. Nie zdążyłam nawet mrugnąć okiem i już wszystko zjadłam. No to teraz moja kolej. Zacznę od truskawki. Chociaż chwileczkę. Oczywiście, że lepiej jest połączyć truskawki z bitą śmietaną. Najpierw wycisnę do miski bitą śmietanę. Jakie to jest pyszne! Następnie dam do środka truskawki. Właśnie tak. Idealnie. Wszystko mieszam i za chwilę będę miała prawdziwy truskawkowy krem do smarowania. Jak pyszniutko to wygląda. Spróbuję. O tak, właśnie tego chciałam. Przechodzę do kolejnego etapu. Zrobię tosty w tosterze. I gotowe. Muszę je tylko złapać. Super. Kładę tosty na talerzyku i smaruję moim truskawkowym kremem. Chcę zrobić super wysoką kanapkę, gdzie będzie ze 100 tostów. No pięknie. Pozostało tylko ozdobić kanapkę resztkami bitej śmietany i można próbować. Ojej, nie spodziewałam się, że ta kanapka będzie taka ciężka. Aj! To straszne! Uff! Przeżyłam ten deszcz z kanapek. Teraz jestem cała w truskawkowym kremie. Och, tak jest o wiele lepiej. Został mi tylko jeden tościk z kremem, ale to lepsze niż nic. I tak jest bardzo pyszne. Quentin, teraz ty.
Wiecie co? Padłem na genialny pomysł. Biorę bitą śmietanę i potrząsam. Następnie wbijam w truskawkę i wyciskam. Och, ja cię, truskawka rośnie w oczach! O nie, chyba przesadziłem. Teraz jesteśmy cali w kremie. Chociaż według mnie to całkiem fajne.
Ojej, jaka mała porcja huby buby.
A ja mam średnią porcję cukierków. O rany! Wow, to największa porcja miętusów w żelu na świecie. Widzicie to? A co to ma być? Tak, mam najmniejszą porcję, ale zaczynam jako pierwsza. Jaka pyszna guma. Można też z niej nadmuchać balona. Ekstra. Wielkie mi co! Ja jestem następny. Lecimy! Czekaj. Mogę ja być następna? Proszę! Ech, no dobra, niech ci będzie. Dzięki, Kenny.
Yummy.
No to próbujemy. Wow, co za pyszności!
Yummy.
Ojej, jak zimno! Wygląda na to, że mam nową supermoc. Lodowaty oddech. Super, tylko robi się tu zbyt zimno. Brrr, ratunku, zamarzłem. Nie mogę się ruszyć. Chyba przesadziłam. Przepraszam. Ten serowy makaron jest taki mały. Wow, Ashley ma więcej szczęścia. Wiem i bardzo się z tego cieszę. O rany, nie mogę uwierzyć, jakiego mam farta! Oj! A on będzie jadł ten makaron? Nie wiem, ty zaczynaj. No dobra. Co za zapach. Będę jadła pałeczkami tak jak należy. Co? Czemu mi się nie udaje tego złapać? A, dobra, zjem to bez pałeczek prosto z opakowania. Pyszka. O, dziewczyny, ale miałem sen. O jacie, to nie był sen! Dostałem ogromną porcję makaronu, widziałyście to? Spokojnie, jeszcze zdążysz się nim nacieszyć, a teraz moja kolej. Spróbuję. O rany, nie spodziewałam się, że to będzie takie dobre. Totalny odlot. A co powiesz na ketchup? Bez niego smakuje lepiej. Ten makaron ma niesamowity serowy smak. Nie chcę go niczym zepsuć.
Co? Już nie ma? Ech, kto następny?
Moja godzina nadeszła, hurra! Dajcie spokój, dziewczyny, tak się cieszę, że mam ochotę tańczyć!
W przeciwieństwie do Ashley, sam serowy smak mi nie wystarcza. Chcę dodać jak najwięcej keczupu.
Co za pyszności! Od dawna o czymś takim marzyłem. Przy okazji mam tu niezwykły widelec, na który można bardzo szybko nakręcić makaron. O tak, najważniejsze to nadążać z wrzucaniem go do buzi. Druga ręka mi w tym pomoże. A, jestem zachwycony! Wydaje mi się, że całe życie czekałem właśnie na tę chwilę. Om nom nom, co za wyżerka!
Kenny chyba oszalał. To na pewno.
Ach, to było niesamowite! Jak to? Dopiero zacząłem! To nie mogło skończyć się tak szybko! Och, dziewczyny, jesteście takie śmieszne. Przepraszam, wiem, że troszkę przesadziłem. A to moje, oddaj! O, mam nadzieję, że nie będziecie miały nic przeciwko, jeśli dojem swoją porcję.
O manierach to on chyba nie słyszał.
Haha, co za śmieszna kola!
No, jest zrobiona z galaretki. To naprawdę zabawne. Ja bym powiedziała, że niesamowite. Co za szczęście.
No, moją kolę ledwo widać, bo jest taka mała. Ale to lepsze niż nic. Jaka fajna! Będę się delektować każdym kęsem. O tak. Ej, Ashley! Zabieraj ręce, to moje.
No okej, mam jeszcze całą średnią kolę i już wymyśliłam, jak ją zjem. Zobacz. Najpierw przekroję ją na dwie równe części. A następnie podzielę ją na takie małe kwadraciki. Fajnie to wymyśliłam, co? Spróbuję. O rany! Pierwszy raz w życiu jem galaretkę o smaku coli i bardzo mi to smakuje. Ej, Kenny, a co ty tutaj robisz?
Dobra, rozumiem. Auć!
Dobrze ci tak. Co za uczta. To jest takie pyszne, po prostu palce lizać. Chcę zjeść wszyściutko.
Mniam. Rewelka. No nareszcie moja kolej, żeby spróbować moją mega pyszną kolę. Zacznę od góry. O tak, ale pyszne. Koleżanko, pora zdjąć z ciebie tę etykietkę. <laughs> Jak zabawnie się trzęsie. Wpadłam na świetny pomysł. Włożę galaretkę do największego pucharka, jaki mam. Och, to nie było proste. A teraz za pomocą suszarki stopię moją kolę. O tak. Jak to apetycznie wygląda. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. O jacie! To jest jeszcze pyszniejsze niż na początku. Więc kontynuujmy naszą pracę. Myślałam, że to pójdzie szybciej, ale jestem pewna, że jest tego warte. Gotowe! Wow! A teraz czas spróbować tego, co mi wyszło. O rany, jakie to jest ciężkie! O tak, miałam rację, to jest jeszcze pyszniejsze niż na początku.
My też chcemy!
Spokojnie, ludzie!
Nie udało się. O jacie, Roxy! Wypiła wszystko naraz.
No i to było niesamowite.
Yummy.
Nawet nie macie co marzyć.
Znowu porażka.
To najmniejsza porcja strzelającej posypki, jaką widziałam.
A ja mam średnią porcję i mega się z tego cieszę. O jacie!
Dostałam największą porcję. Tak, to będzie super. Jeśli jesteś pierwsza. Dobrze, zobaczmy, co z tego wyniknie. Ha! Jak wam się podoba mini pokaz fajerwerków? I po wszystkim.
Auć! Ostrożniej! Dobra, teraz moja kolej, żeby spróbować strzelającej posypki. Patrzcie, chyba zaczyna się prawdziwe show! Fajnie, podoba mi się.
Zastanawiam się, co się stanie, jeśli wsypię do buzi całe opakowanie.
No to lecimy! Przygotujcie się! Zaraz będzie coś wielkiego!
A, chyba pokaz wyszedł spod kontroli! Aj!
Nie, tylko nie to! A! Moja cała posypka wylądowała na stole. Ratuj się kto może!
O rany! Ale fajerwerki! O, czy wszyscy żyją? Daliśmy czadu!